Witam serdecznie. Jeżeli do napędu mamy podłączane już wszystkie przewody, możemy włączyć zasilanie. Dioda OK powinna migać w ten właśnie sposób, który było widać na filmie. Jedna sekunda zapalona, jedna sekunda zgaszona. Z tyłu patrzymy, czy koło zębate się nie kręci. To znaczy, że jest wszystko w porządku. Teraz możemy przystąpić do oprogramowania napędu. Chodzi o to, że napęd musi przy pierwszym uruchomieniu wykryć wszystkie urządzenia, które są do niego podłączone. Na samej górze mamy dwa takie switche obok siebie. Pierwszy switch po lewej służy do programowania pilotów. Na razie się nim nie będziemy w ogóle zajmować. Drugi switch służy właśnie do zaprogramowania wszystkich urządzeń, które są do bramy podłączone. Przytrzymujemy go, trzymamy wciśniętego. Dioda OK nam zacznie migać szybciej. Czekamy, trzymamy dalej wciśnięty. To trwa około dziesięć sekund. Po czym puszczamy. Dioda powinna nam zamrygać trzy razy i zacząć regularnie mrygać średnio jeden raz na sekundę. To znaczy, że brama wykryła wszystkie urządzenia, że wszystkie urządzenia są podłączone poprawnie. Dzięki wielkie za oglądanie.